Leszczyk koło kilograma. Trzy ziarna kukurydzy.
No kill.
Tak, no. Na płocie, o.
I nie opuszczę cię już na krok. O, wygrubiłeś troszeczkę, Pawle.
Nie nagrywaj, Łukasz, takich rzeczy.
Co?
Jesteśmy dzisiaj nad jeziorem. Karek, jak się nazywa to jezioro?
Kłodno.
<laughs> Jeszcze raz. Cześć wszystkim, z tej strony Paweł i z Browning Team Gdynia.
Czaruś.
Jesteśmy dzisiaj nad jeziorem
Kłodno. Kaszubsko, kaszubskie Pojezierze.
i chcielibyśmy Wam pokazać, jak próbować dobrać się do większych ryb w jeziorze, gdzie jest bardzo dużo drobnicy. Mamy tutaj ukleje, płotki, krąpiki, e, okonki małe.
Okonki małe i pojedyncze leszcze.
I w tym filmie będziemy chcieli Wam pokazać, jak dobrać się do tych większych ryb, e, omijając te małe ryby, e, z użyciem e, dużych przynęt, dużych, dużych haków i e, z pominięciem zanęty.
Wakacje. Jest to takie spotkanie wakacyjne, po prostu przy drinku, kulturalnie, bez żadnej spinki.
Jeśli możecie, to zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie nasz kanał.
Tak jest. Zapraszamy do oglądania.
Dzisiaj e, obydwoje łowimy na, na federy. Jedny, jeden feder trzy sześćdziesiąt, drugi feder trzy dziewięćdziesiąt, Czarek chyba tak samo.
Tak jest. Tak jest. Feder klasyczny, bez metody, bez...
Koszyki, baskety trzydzieści czterdzieści gram, żeby przynęta jak najszybciej znalazła się na dnie.
Miejsce przypadkowe.
Taki lokalny druid nas pan Piotr zaprosił tutaj.
Dzisiaj mamy zamiar łowić leszcze. O, ponoć jest tutaj też dużo płotki, drobnej płotki. Żeby ją ominąć, będziemy łowić na duże przynęty, dendrobeny, kukurydzę. A do tego potrzebujemy grubego haczyka.
Pomysł, pomysł będzie taki, żeby ominąć płotki, ukleję i dobrać się do leszcza. Haczyki, szóstka, czwórka, dwójka. Ten jest taki, to jest szósteczka mniejszy. Zmęczony robak, położony na dwóch pięknych kukurydzach. Paweł zawsze był do przodu. Ludzie lecą w kosmos, wracają, zobacz.
Ja się z tym wzbraniałem przez tyle lat przecież. Wszyscy tego używają, a ja nożyczkami zawsze.
Czas na ciszę. Pierwszy leszcz. <laughs> Weź rzuć wędkę. A tu leszczami usłane jest łowisko. Najmniejszy jakiego złowiłem. Zobacz jaki haczyk. Widzisz, Paweł, widzisz ten haczyk? Dwójka. No to zobacz, zobacz. To nie jest mały haczyk.
No dobra, to nie jest mały.
Przecież one w portfelu by się, by się portfela nie zamknął.
No dawaj. Mniej więcej?
A, ale Pawełku. Bardzo dobrze. Znaczy, wiesz jak my to mówimy te leszcze? Jak one wejdą, łowimy tylko czystym, bez koszykiem, bez, bez tego, bez zanęty. Żeby nie smużyło, żeby nic nie, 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 nie wchodziło, no.
Żeby nie ściągać drobnicy.
Wędkę ci wciąga prawą. Pierwsze branie. Na, mięk na miękkiej szczytówce.
Którą? Może to tylko fala.
Nie, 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 nie.
No dobra, coś szarpie, ale to nie tak jak ma szarpać. No jest coś, ale...
Kurczę, teraz było leszczowe branie. No, ten mniejszy haczyk.
O nie.
Piękna. Piękna gruntowa płoć.
A ja wlazłem w roślinę.
Haczyk szóstka, nie ma problemów.
Tu akurat jest sfera trzy dziewięćdziesiąt. Szczytówka jest półtora uncji. Koszyk trzydzieści gram na cztery kratki, czyli mały. Druga wędka to jest sfera Bright trzy sześćdziesiąt. Koszyk jest czterdzieści gram. Też czterokratkowy. Haczyk dwójka i szóstka. Kukurydza z czerwonym robakiem. Kolega widzę się wbił. On taki jest oczyszczacz, oczyszczacz terenów.
W śledzie.
Weźcie Paweł dwójki, to ja mam, wiesz, jakbyś chciał.
Jesteśmy dzisiaj nad jeziorem Kłodno na zaproszenie Czarka. Przyjechaliśmy tutaj, żeby łowić duże leszcze. Siedzimy już tutaj godzinę i niestety może i te duże leszcze są, ale małe ryby bardzo przeszkadzają w łowieniu tych leszczy. Dlatego dzisiaj będziemy starać się wygrubić te ryby, ominąć płotki i dotrzeć do tych większych leszczy, ale mimo wszystko je ściągnąć w nasze pole łowienia, żeby miały coś tam jeść. Więc po pierwsze zaczynamy od dużych haczyków. To jest haczyk numer osiem. Na haczyk będziemy nakładali albo pęczek czerwonych robaków, że teraz pokażę, albo e, kilka kukurydz. E, mimo wszystko te płotki z opadu i tak będą brały tą przynętę, ale mamy większą szansę, że coś dotrze do dna. Tak to wygląda. Jest to bardzo apetyczna przynęta na leszcza. Z tego pewnie połowa dotrze na dno. Do koszyka ładujemy też tylko grube przynęty. Kukurydzę, trochę peletu kukurydzianego, to jest taki T T X sprasowany.
W zasadzie, w zasadzie w koszyku jest tylko to, a zanętą tylko delikatnie czopuję. Też mocno ściskam, żeby to się nie rozpadło w toni. Tak wygląda koszyk, też mały koszyk, żeby nie wabić małych ryb. Już na dnie trochę leży towaru, więc nie potrzeba więcej. No i mamy nadzieję, że za jakiś czas, jak te leszcze nam wejdą w łowisko, to złowimy kilka większych sztuk. A z opadu mamy już brania, ale nie ma co tego zacinać, to są małe płotki, krąpiki. Jak przynęta opadła na dno, napinamy żyłkę i czekamy.
Więc tak dzisiaj postanowiliśmy łowić na większe haczyki, żeby tą rybę wyselekcjonować. Na te większe haczyki zakładamy dużą ilość białych robaków, albo z dwie, trzy kukurydze, czerwony robak, pół rosówki, bo jest tej, tej płotki tutaj u klei jest bardzo dużo i płoć potrafi na dwie, trzy kukurydze spokojnie zasysać. Zakręcona, zakręcona.
No, ta, ta jest ładna. Moja była taka przed chwilą chudziutka.
Normalną, zwykłą płoć kaszubską.
No co ty mówisz?
Jadwigę. O, gatunek leszcz. Leszcz zwiadowca.
Miało nie być tych małych.
Co? Które czarek zaczynają brać?
Jak się zaczyna rancho, ósma czterdzieści. Taki mają cykl. Chociaż od tygodnia cykl im się zmienił. Bo przyszły na wegę. Ale też może ta pogoda. Wiatr z jednej strony, z drugiej burza.
Także to jest, wszystko wpływa.
Jedną wędkę mam dłuższą, również sfera trzy dziewięćdziesiąt z kołowrotkiem również z firm. E, tutaj mam większy haczyk, dziesiątkę, e, trzy dendrobeny, raczej większe. E, a druga wędka to jest Silver Light e, trzysta pięćdziesiąt z kołowrotkiem sfery. E, I tutaj haczyk troszkę mniejszy, jakaś czternastka chyba. E, I również dwie dendrobeny i tutaj jeden dzikun. Zaczynają się czepiać małe ryby, więc chyba będziemy musieli przejść na samą glinę. I chyba haczyki też będzie trzeba zwiększyć. Ewidentnie opadając już ryby atakują przynętę. Chyba tak jak mówił Czarek, będzie trzeba zwiększyć haczyk i przynętę.
Już idą te leszcze, się woda marszczy. Jest pierwszy leszczyk. Nie za duży, ale jest. No to, to, to nie jest duży leszcz. Leszcze duże to są inne tutaj. To jest taki leszcz programowy taki, żeby nie było wstydu. Tak to wygląda. Kaszubski leszcz. Wystraszony.
O, ta płotka już fajna.
Pięć kukurydz. Haczyk dwójka, żeby nie było, że to nie jest dwójka, proszę bardzo. Jest głodna. Po prostu jest głodna. Miał być piękny leszcz. Wyszła średnia płoć. Dwa. No, idziemy po ciebie, leszczyku. Dobrze, spadło, nic nie targa, czyli będą leszcze. Teraz powinien być leszcz.
Trzeci leszczyk dzisiaj. Nieduży, ale przynajmniej leszczyk.
O, jest teraz ładny.
O,
W końcu będzie. Tupie.
w końcu.
Haczyk dwójka robi swoje. No jeszcze nic nie widzę, to jest takie podniecenie, powiem ci, że to naprawdę, powiem ci, to jest, wiesz... No powiem ci, o jest, jest. No jest, tutaj jest. Dziabulec. Kaszubski leszcz. No taktyka, no, haczyk dwójka, pięć kukurydz. Czekanie, czekanie. Widać tutaj łyknięty idealnie. Została jedna. Z wygrubieniem. Już grubiej nie można. Haczyk dwa przez zero. Yy, dwójeczka, czyli się pięć kukurydz zakładane. Glina z robakami, z grubą kukurydzą w koszyku, żeby żadnej smugi nie było. Proszę bardzo. Jedna. Zamknięcie. O. I to jest to, czego leszcze się boją najbardziej. Później wystartowały. A może te większe poszły na pielgrzymkę po prostu. Tu wyruszyła pielgrzymka do Częstochowy. Głodna kaszubska płoć. Potężne branie. Piękna płoć.
Weź mu podbierz, Peter.
Wydaje mi się, że leszczyk. Nie, ja mam, mam podbierak.
Masz?
Ładny leszczyk. O. Ładny leszczyk. Ponad kilogram już. Leszczyk koło kilograma. Trzy ziarna kukurydzy.
No kill.
Tak, no. Dobra, udało się w końcu wygrubić ryby. Na haczyk trafiały cały czas trzy cztery kukurydze. Tak, żeby zasłonić cały duży haczyk. Ósemkę. Jak to wygląda? Cały haczyk jest w kukurydzach. Gdybyśmy dalej używali zanętę, to ciągle byśmy łowili te małe ryby, które przechwytywały już przynętę, oskubywały ją w toni. Gdybyśmy dalej łowili zanętą, byśmy cały czas te ryby z toni wabili do dna. Te ryby by zjadały wszystko, co spadnie tylko na dno i nie byłoby nic dla leszczy do żerowania. Dlatego to była dobra decyzja, przejście na pelet i na, i na glinę, dzięki czemu udało nam się w końcu złowić jakąś większą rybę.
Pogoda dzisiaj jest idealna do żeglowania na żaglówce. To jest rewelacja. A na ryby to... Chociaż nie ma komarów. To też jest prawda. Współczuję tym, co mają wakacje. Tak jak nasz kolega operator.
Jesteśmy już po łowieniu. E, nasz plan został wykonany częściowo. E, złowiliśmy bardzo dużo drobnicy, bardzo dużo płotek, trochę krąpi, trochę uklejek. Udało nam się złowić kilka leszczyków, jednego troszkę większego, w sumie dwa troszkę większe, kilka mniejszych.
Tak jest. Pokonała nas pogoda, zmiana pogody, front z dwudziestu stopni y, przez pięć godzin, y, teraz temperatura ma czternaście stopni.
Mamy czternaście, tak, i bardzo silny wiatr.
Wiatr się zmienił, silny wiatr i to jest, to jest chyba wpływ na żerowanie tych dużych leszczy.
Tak, przez chwilę nam te leszcze zameldowały się na naszym łowisku. Taktyka działała w sumie, bo w, jak dawaliśmy samą glinę, glinę, kukurydzę i trochę peletu, to udawało nam się omijać te płotki z opadu, z dna. Mieliśmy te brania leszczy, kilka nam się udało wy-, wyjąć. Fajne łowienie wakacyjne. Niestety pogoda troszkę nam się zepsuła. Mimo wszystko bardzo fajnie spędzony dzień.
Oczywiście. Zapraszamy na Kaszuby, jeżeli chcecie się pobawić z rybą średnią, bardzo
Ryby jest bardzo dużo, można spokojnie przyjechać z dziećmi połowić. Bardzo fajna zabawa.
wykąpać się, woda czysta, ptaszki są, kaczuszki różnego rodzaju, karmimy je, także tutaj nie ma problemu. A tak jest.
Jezioro żyje.
A ryby jak to ryby, raz są, raz ich nie ma.
Jeśli możecie, to zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie nasz kanał. Miłego oglądania.
A to idziemy na drinka.